Chodźcie ze mną do kina, dzisiaj idę na film Wielki Marsz na podstawie książki Stephena Kinga. Tutaj widzicie, jak się je pakuje, biorę okulary, bo jestem trochę ślepa, chusteczkę jakbym miała wylać może łez oraz coś do pochrupania, chociaż fun fact, ja raczej nie jem na filmie, ale na reklamach. Tutaj, jak widzicie, już pogoda jesienna, bo padało, jak szłam do kina i na film Wielki Marsz bardzo długo czekałam, przeczytałam również książkę. Ten film miał premierę jakieś dwa tygodnie temu. I pewnie przez to, że premiera była dwa tygodnie temu, to byłam praktycznie sama na sali. Jestem już po filmie Wielki Marsz i końcówka mnie zniszczyła, po prostu popłakałam się, ale naprawdę podobało mi się i film mnie wciągnął. Rozumiem opinię, jak ktoś właśnie mówił, że na przykład film go nudził. Mnie nie nudził, ale wydaje mi się, że to może być dlatego, że po prostu czytałam książkę i tak wiecie, miałam po prostu porównanie między książką a filmem i mnie się film bardziej podoba niż książka. Naprawdę tak mocno mną wstrząsnął i już mnie głowa boli trochę od tych emocji, ale myślę, że było warto. Cieszę się, że poszłam na ten film. Koniecznie dajcie znać, czy byliście na Wielkim Marszu i napiszcie, na ile ten film oceniacie. Ja, znając książkę, to film oceniłabym na osiem na dziesięć. Naprawdę mi się podobał, wciągnął mnie i strasznie szybko mi zleciał.